siedemdziesiąty siódmy Tour de Pologne U C I World Tour. Piąty etap, dziewiątego sierpnia. Zakopane, Kraków. Zakopane, stolica polskich Tatr, w której sezon turystyczny trwa przez cały rok. Przepiękne krajobrazy, gościnni mieszkańcy i kilometry szlaków pieszych i rowerowych. Czarny Dunajec. Malownicza gmina pełna walorów krajobrazowych i przyrodniczych. Kraków. To miasto tysiącletniej tradycji. Dawna siedziba polskich królów i stolica kraju. Dziś ważna europejska metropolia z sercem miasta bijącym na rynku głównym. Finałowy piąty etap to wymagająca i malownicza trasa z górskimi premiami drugiej kategorii Ząb i Góra Makowska oraz górską premią pierwszej kategorii Krowiarki. Na trasie znajduje się także lotna premia Lotto w Czarnym Dunajcu. Na siedemdziesiąty siódmy Tour de Pologne zaprasza Czesław Lang.